A wy jeździcie dzisiaj za wszystkie czasy, ja widzę.
Tego jeszcze naprawdę nie było. Jeździłem już traktorem w tym programie, różnymi samochodami, ale autem elektrycznym jeszcze nie.
Drodzy wyborcy, czy jesteście świadomi, że Polska w 1973 roku produkowała już auta elektryczne? Tak, Polska już wtedy była producentem aut elektrycznych, a cały projekt zagrażał gospodarczo wielkiemu kapitałowi Wall Street z USA. Polska była gigantem, jeśli chodzi o przemysł. Mieliśmy własne fabryki samochodów, ciągników, kombajnów i maszyn rolniczych, fabryki rowerów i motocykli, fabryki telewizorów Proelco pod nazwą Trilux, sprzętu grającego Tonsil, Unitra, Radmor, Diora, fabryki pralek i lodówek, fabryki porządnych marek AGD RTV, Zelmer, Amica, Ardo, Łucznik, Alima, Hortex, huty szkła, aluminium, miedzi, stali. Kopalnie węgla, elektrownie, zapory wodne, stocznie, fabryki lokomotyw i wagonów, walcownie stali, przetwórnie owoców i warzyw, zakłady mięsne. Słynne polskie pachnące konserwy mięsne Polish Ham, pół kilograma i 1 kilogram, które były wykradane z polskiego rynku i sprzedawane w amerykańskich sklepach za $1. Tak, to wszystko i wiele więcej stanowiło zagrożenie dla amerykańskiego kapitału Wall Street. W obronie przed polską silną gospodarką 23 grudnia 1981 roku na 12 lat USA i wielki kapitał Wall Street nakłada na Polskę sankcje gospodarcze, które powodują w Polsce gigantyczny kryzys. Zamrożono oficjalne kontakty z Polską, zawieszono rządowe gwarancje na kredyty, wprowadzono zakaz połowu ryb na amerykańskich wodach i wstrzymano dostawy dla rolnictwa. Polskie samoloty otrzymały zakaz wstępu w amerykańską przestrzeń. Zawieszono współpracę naukową, zablokowano również dostęp do Polski nowych technologii. Zerwane zostały wszelkie oficjalne łańcuchy dostaw, kontaktów, dyplomacji i wymiany gospodarczej z krajami, które były tak zwanym sojusznikiem USA. Handel odbywał się drogą nieoficjalną przez ludzi i firmy namaszczone przez władze tajnymi kanałami przerzutowymi. Stan wojenny w Polsce to była ustawka między Jaruzelskim, Gorbaczowem i USA, a konkretnie z Sorosem. Wymarzony pretekst do wprowadzenia na Polskę embarga. Teraz rozumiesz, drogi wyborco, dlaczego staliśmy w długich kolejkach za żywnością, odzieżą i papierem toaletowym. Dlaczego wszystko było na kartki? Podczas gdy polskie dzieci stały w długich kolejkach za czekoladą, polskie produkty, na przykład takie jak konserwy mięsne Polish Ham, można było kupić za dolara w amerykańskich sklepach w dowolnych ilościach. Nasz rynek był okradany i grabiony przez USA za pośrednictwem Jaruzelskiego, jego ludzi, Gorbaczowa i Sorosa. USA prowadziło akcję propagandową, której celem było podkreślenie, iż sankcje są skierowane przeciwko reżimowi komunistycznemu, a nie polskiemu społeczeństwu. Finansowano liczne akcje protestacyjne i strajki dla Polaków w kraju. Wspierano także polskich emigrantów, szkolono kadrę i agentów, którzy po 1989 roku przejęli Polskę za pośrednictwem tzw. demokratycznych wyborów, stosując sztuczki socjologiczne i socjotechniczne za pomocą propagandy w prasie i telewizji. To wy, drodzy wyborcy, wybieraliście fałszywie podstawionych i promowanych w TV za pieniądze Wall Street kandydatów, którzy kończąc wyższe szkoły na zachodnich lub amerykańskich uczelniach, zostawali agentami. Ich zadaniem była systematyczna i ponad podziałami likwidacja polskiej gospodarki, gospodarki odbudowanej po wojnie rękoma naszych dziadków i ojców.
Wielki kapitał Wall Street, doprowadzając polskie firmy do upadłości rękoma oprawców, których ty, wyborco, wybierałeś co 4 lata do władzy, ukradł naszą polską technologię i patenty. Na koniec wszystkiego Wall Street chce nas Polaków wciągnąć na siłę do wojny z Rosjanami, likwidując nawis społeczny, pozbawiając nas życia, by zagrabić nasze wypracowane emerytury i fundusze emerytalne. Drogi wyborco, czy w nadchodzących wyborach popełnisz ten sam błąd i wybierzesz swojego oprawcę, którego będą ci promować, pokazywać w telewizji, który będzie złotoustym mówcą, uśmiechniętym lalusiem i plastusiem, który natychmiast po objęciu władzy, na rozkaz USA, pchnie Polskę do wojny, tak samo jak zrobił to aktor Załęski z Ukraińcami, organizując łapanki, przymusowe wcielanie do wojska i wysyłanie ludzi na śmierć, zabierając pośmiertnie im jednocześnie emerytury i majątki.
A przyprowadziliśmy ten samochód dlatego, że te rozwiązania, które ty proponujesz, Andrzej, to jest niestety ciągle to samo. Utopia i bujanie w obłokach. Natomiast gdzież ty widziałeś, żeby jakkolwiek zastosować taki samochód na rok? Przecież to było widać, że to jest zabawka po prostu. Natomiast jeśli już szukać rzeczywiście jakichś nowych zupełnie rodzajów napędu, to niewątpliwie jest nim samochód elektryczny. Cokolwiek by nie mówić o wadach tego samochodu. A ten egzemplarz to jest samochód skonstruowany wspólnie przez Fabrykę Samochodów Osobowych na Żeraniu i Instytut Elektrotechniki. Dla potrzeb łączności, dlatego jest kierownica z prawej strony, żeby łatwiej było zabierać listy ze skrzynek. Tu jest taka specjalna przestrzeń bagażowa. Ale co jest istotne w tym samochodzie, to dwa elementy. Jeden to zestaw baterii, akumulatorów, wyglądający dość potężnie, no bo takie są jeszcze dzisiaj niestety akumulatory i ważący mniej więcej 670 kg. A pod maską zamiast silnika układ tyrystorowy sterowania, który jest o tyle sprytny, że pozwala na minimalizowanie zużycia energii przy rozruchu samochodu i odzyskiwanie pewnych porcji energii podczas hamowania.
To jest napędzane jednym silnikiem.
Oczywiście jednym silnikiem umieszczonym bezpośrednio na wale napędowym z pominięciem skrzyni biegów. Prowadzone badania na tym samochodzie wykazały, że on się może poruszać z szybkością mniej więcej maksymalną 75 km na godzinę, że jednorazowe ładowanie wystarcza na pokonanie właśnie gdzieś dystansu rzędu 80 km.
A, no właśnie.
Zależy od sposobu jazdy, no i w mieście oczywiście nieco mniej. No i to właściwie są podstawowe walory eksploatacyjne tego samochodu.
Tak, konstruktorzy nawet to nazywają samochodem elektrycznym drugiej generacji, no właśnie ze względu na to eleganckie sterowanie, prawda?